Cześć, witam wszystkich. Zapraszam na materiał z porównania tych dwóch moich przecinarek. Więc tak, w teście użyję dwóch takich samych tarcz i zaczynając od tarczy do Makity, bo co jest ważne, Makita ma taki jeden mankament, że wszystkie, przynajmniej większość tarcz ma 22,2 otwór, a Makita ma 22, dobrze mówię, tak. I często pytaliście, tak wygląda tarcza. I właśnie w tych zestawach przeważnie są dodawane oryginalne podkładki. Bo z tym jest problem, często żeście się mnie pytali, na Allegro są, ale w tym zestawie za 50 zł są takie podkładki, one są szerokie, aby ktoś kiedyś kupił cieńszą tarczę, spokojnie można włożyć, bo to jest jakieś, nie jest to jakiś twardy materiał, ja to kiedyś szlifowałem bez problemu, także zacznę od tego. Także obie maszyny będą mieć założone te tarcze. Zanim zacznę, to jest oczywiście niesponsorowane, to są wszystko kupione przeze mnie, kupione za własne pieniądze. Więc tak, idziemy. Ja za ten zestaw dałem niecałe 1000 zł brutto. W tym zestawie była ta przecinarka, prawie 5 stów. Ten adapter, ten czarny element, który ostatnio jakieś chore ceny miał na jednym z portali aukcyjnych. Ja dam za niego 80 zł, teraz podobno potaniało. Miałem dokupione dwie szyny, 150, no widać ślady użytkowania i setkę kilka razy użyłem. I do tego miałem jeszcze oryginalny łącznik. I to mnie kosztowało niecałe 1000 zł. I to była taka jedna z takich przyczyn i co mnie skłoniło do zakupy. Po drugie, no popatrzcie, nie było tego recenzji, nie było nic. Postanowiłem, że w cudzysłowie zaryzykuję. Czy co ryzykowałem? No to miało ciąć i tyle, i to tnie. Jedyny i duży mankament tej maszyny jest to, że nie tnie pod kątem 45 stopni.
Jedyny taka moim zdaniem duża, duża wada. Chociaż mi to nie przeszkadzało, mam Sigmę do cięcia pod kątem. Ale mówię, aby się ktoś pytał. Drugą zaletą jest, poza ceną, jest szybkość cięcia. Czyli, może tu ogarnę. Jedno się cofnę. O, w teście cięcia weźmy taka udział, ma 11 mm. Płytka gres, chyba polerowane, coś takiego. Ale do czego zmierzam? Położymy płytkę. Położymy szynę prowadzącą. Jest szybkość po prostu, w którym miejscu położymy, tniemy. Jak zobaczycie, w Rubi muszę od końca zacząć. Czy to jest wada? Chodzi o szybkość cięcia. Za to 1000 zł niestety nie było żadnych elementów mocujących tej szyny, a są oryginalne. Identyczne pasują z Rubiego, zaraz to pokażę. Tego nie było. Robiłem tym ile? No parę miesięcy już pracuję bez jakichś mankamentów i prostota w ustawieniu. Tu po założeniu tego adapteru są trzy elementy ustawiające linię cięcia. Myślę, że każdy z jakimś tam minimalną wiedzą, o co chodzi w cięciu, ustawi to. Ustawiłem, pracuję, pewnie będę pracował na zmianę, bo zależy gdzie jaka robota, gdzieś mniejsza szybkość, pewnie to, gdzieś dokładność, wezmę drugą maszynę. Dobra, to parę słów powiedziałem na temat Makity. Teraz parę słów na temat przecinarki Rubi. Mniej więcej za cenę 2000, powiedzmy 100-200 zł, zależy gdzie, kupimy taki zestaw. Przecinarkę w tej walizce. Do tego dwie przystawki przy większych formatach i tak tu jest gres polerowany, ma to znaczenie. Co tu jeszcze mamy? Jakaś redukcja, oczywiście sprzęt do wymiany, czyli kluczyki do wymiany tarczy. I tu gdzieś miałem, zaraz to pokażę. O właśnie. Tego brakowało mi w zestawie Makity, a to kosztuje coś chyba, nie chcę skłamać, ale około 200 zł. Poprawcie, albo ja tam popatrzę i zweryfikuję, ale około 200 zł kosztowały właśnie makitowskie oryginalne. I o, już wam pokażę, to jest to samo, popatrzcie.
To co mówiłem. Pasuje do tego. Tego w Makicie mi brakowało. Na pewno są potężne dwie szyny, trzy, przepraszam. Trzy szyny. I tak samo łączniki. Ja tu mam łącznik gdzieś założony z tyłu. Tak wygląda szyna. Potrzebna mi będzie jedna. A tu wam pokażę łączniki. Nie będę ich wykręcał. Tu jest taki jeden naprawdę potężny, nie wiem, 3-4 mm. Coś takiego. I taki krótszy jest. No, pokażę, krótszy jest, o. Krótszy jest tutaj. Takie elementy są w tym zestawie za cenę, tak jak mówię, ponad 2000 zł. Wady i zalety. Jak ktoś pracuje na tym dłużej, myślę, że jakiś wad to też nie będzie miało. Zawsze można narzekać, że na przykład to musimy ustawiać około 3 cm od szyny. W Makicie tego nie ma, po prostu jak zarysujemy, położymy szynę prowadzącą i tniemy. Czy to jest wada? Bo pisaliście mi tam w poprzednich filmach, można sobie gotową listewkę zrobić cokolwiek. Na pewno to znacznie by przyspieszyło. Nie ciąłem, przyznam się szczerze, pod kątem 45 stopni wodą i na sucho, jak i wodą. Nie ciąłem w ogóle tym jeszcze. Ja kupiłem po prostu te maszyny. Chciałem uniknąć wody. Już lata, palcami od tej wody krzywi. Po prostu chciałem przejść na sucho, chwalę se to. Troszkę jak gdyby tu był słabszy odciąg. To ma taki jeden mankament w Makicie, naprawdę gdzieś to tak ustawione jest chyba lepiej. Nie wiem, mam wrażenie, że po prostu ten pył lepiej ucieka. Tam kolega, jeden z widzów mówił, dlaczego to tnie do góry. I faktycznie no jest to taka jakaś tam, może nie wada, no trudno to nazwać. I po prostu jak gdyby szczerbi, no nie, no ale właśnie ja mu pisałem, no jak może inaczej, jak jest właśnie podłączamy odkurzacz z góry. No przecież nie może ciąć na dół, bo nie ma możliwości fizycznej odpylania tego. No na zewnątrz by można było pewnie ciąć. To jest Rubi. Taki zestaw otrzymałem za te pieniądze z małymi tam jakimiś problemami, ale naprawdę firma wywiązała się. To się sprawuje bez jakiegoś problemu. Tak jak powinno być. Z ustawieniem, dlatego się wtedy nie bawiłem, bo naprawdę tu jest kilka punktów. Być może idzie to zrobić, nie wiem, nie znam się na tym. Po prostu ja wiem, że nowa maszyna powinna działać tak, jak ta obecnie działa. Więc tak, ogarniam ten bajzel tutaj. Tak mówię, na tej płytce. Z racji tego, że zapomniałem na robocie słuchawek, nie będę ciął więcej, bo jak włączę tutaj, bo chciałbym porównać właśnie dwie naraz maszyny, więc włączę dwie Dwie maszyny i dwa odkurzacze, więc tu będzie trochę huk. Więc po prostu zrobię jedno, jedno cięcie, bo jeszcze mnie czekają tu prace, nie chciałbym po prostu cały dzień jakiś tam ogółnąć po prostu. Więc tak, ogarniam i robimy test cięcia. Zmieniam oczywiście tarczę, tak jak mówiłem, żeby nie było. Mogłem kupić droższe, ale są dwie takie same. Więc ja nie będę mówił tak, że przegraliśmy mecz, bo graliśmy na mokrej nawierzchni, a drudzy grali na suchej. Więc tak, obie maszyny mają takie same tarcze. Więc tak, płytka jest, maszyny przygotowane, odkurzacze podłączone. Będzie chwilkę huk i będę się starał w jednym tempie przeciąć te płytki i porównamy, czy to ma znaczenie przy jakości. Zaczynamy, zobaczymy.
Powiem wam, było głośno. Dobra. Cyk. Aha. Wiem, dlaczego tu źle ustawiłem i mi ścisło. Dobra. No, bo tu trzeba wyjechać właśnie. Dobra, cyk. Dobra, zobaczymy teraz porównanie. Nie patrzcie na sam początek, zapomniałem, że jak założymy do Makity cieniutką 125, już wam pokażę, o co chodzi. Muszę to przestawię. Dobra. Popatrzcie. O, wystaje ten element, ten pogrubiony. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Po prostu trzeba ją podnieść tam z pół centymetra, dlatego na to tu nie zwracajcie uwagi. I popatrzcie, takie jest cięcie Makity. Płytka, tak jak mówiłem, bardzo gruba. A to jest cięcie Rubi.
No tu mi urwało, ale to moja wina, bo po prostu nie doliczyłem tych 3 cm i tu mi złapało końcówkę, ale to myślę, że to nie jest jakiś tam mankament. To jest po prostu moja wina. Ocencie sami. Zostawię to bez komentarza. Cięcie Rubi. Cięcie Makita. Widzieliście podobne tempo, takie same tarcze. Myślę, że jak na gres polerowany tragedii nie ma. Ten film miał na celu porównanie cięcia, ceny. Wybór, co kupicie, czym robicie, zostawiam Wam. Po prostu każda ma jakieś tam plusy dodatnie i plusy ujemne, jak to mój kolega mówił. Pracuję tym, rewelacyjnie mi się robi. Zacząłem tym pracę, tak samo mi się rewelacyjnie robi. Kwestia, co się komu podoba, na ile tam, powiedzmy, prac chce kupić tą maszynę i na przykład, czy jest w stanie coś jeszcze wyłożyć kasy na przykład na 45 stopni, bo tak jak mówiłem na samym początku, ta maszyna tej funkcji nie ma, ta maszyna ma. No mówię, tu nie chcę po prostu robić, bo huk niemiłosierny na najbliższej pracy, a mam ich naprawdę, tych łazienek jest trochę, po prostu no to przetestuję cięcie pod kątem 45. Mam założoną nową stalkę, zobaczymy, jak się sprawuje, bo pytaliście się też. Ja jestem zdania, że do cięcia pod kątem powinno się używać troszkę grubszej, ciągłej tarczy, ale to jest moje zdanie. A skąd takie zdanie? Bo przy mojej dużej maszyny, gdzie były duże tarcze, po prostu cieniutka tarcza potrafiła błądzić, o nazwijmy to, czyli cofnąć się i robić tak. Gruba tarcza trzymała się. Tu może tego efektu nie być, bo jest bardzo mały skok tej tarczy i trzeba byłoby niezwykłej jakiejś siły, żeby ją cofnąć po prostu przy cięciu. Dlatego być może nawet i ta, którą założyłem, czyli cieniutka, o, nawet mam tu jeszcze jedną, tylko to się już nie nadaje do cięcia. Może się sprawdzić. Ma bardzo dużo tego pogrubienia, więc ten kawałek teoretycznie nie powinien się cofnąć przy cięciu pod kątem 45 stopni. To by było na tyle. Widzicie, jakie tu warunki są. Będzie pięknie, więc zachęcam Was do wsparcia mojego projektu. Subskrybujcie kanał, łapkę w górę, jeśli Wam się podobał film. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.